Go.
Cześć, ja jestem Marta i chcę pokazać Ci jedno ćwiczenie, które możesz wykonywać w domu bądź na sali treningowej, które poprawi e, Twój sznurek, który poprawi roz-, Twoje rozciągnięcie do sznurka. A więc zaczynamy od tego, że siadamy sobie w takiej pozycji żabki, robimy sobie nogi w ten sposób. Ważne tutaj, aby stopy były w pozycji otwartej, nie zamkniętej. Nie jest istotne, czy będą na puencie, czy będą na fleksie, natomiast ważne jest tutaj, aby ta część była na podłodze. Nie, tutaj nie dotykamy częścią, em, wierzchnią częścią stopy, tylko boczną podłogi. I w tej pozycji opieramy sobie ręce, prostujemy plecy i możemy sobie siedzieć. Tak, aż czujemy, że tutaj wszystko nam się rozciąga. Inną wersją tego ćwiczenia jest to, że możemy sobie wziąć kostki, jeżeli jesteście na sali i nimi dysponujecie, i zrobić dokładnie to samo tutaj na kostkach. I możemy to zrobić w ten sam sposób, aż czujemy, jak tu wszystko nam się rozciąga. Także zachęcam Was i pozdrawiam serdecznie.